Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Dobra, chwileczkę, czekajcie. Dobra, słuchajcie, czekajcie, tylko wejdę sobie na telefonie jeszcze moim, na transmisję na żywo. Czekajcie, wyciszę sobie dźwięki, czekajcie, tutaj muszę sobie uporządkować u mnie, bo trochę mam tutaj słabo. Oj, czekajcie. O kurde, dziękuję za 15 subskrypcję. Chwileczkę, tylko muszę sobie ustawić dobrze. Jeśli ktoś mnie słyszy, niech napisze na czacie coś, bo nie wiem, czy mi czat działa. Dobra, chwilkę. Jeszcze chwilę poczekam, bo nie wiem, czy mi czat działa. Dobra, to... Czekajcie. Ja już sobie... Dobra, ja już sobie stronkę odtworzę. Okej. Dobra, słuchajcie. Czekajcie, o. Tutaj do mnie kolega dzwoni. Halo, Janek? Czat nie działa coś?
Sobie stronkę odtworzę.
Stary.
No.
Słuchaj, wiesz, że to wszystko.
O!
Okej.
Ten live jest stary, tak? Czy jak?
Dobra, słuchajcie. Czekajcie, o. Tutaj do mnie
Dobra, ale nie, no. Szybko jeszcze. Dobra.
czat nie działa coś?
Czat działa.
Dobra, to dzięki, że działa.
Czat działa.
Tylko ja się muszę rozłączyć. Dobra, to ja dam poradnik. Aha, dobra.
Ojeju, coś mi tu wyskoczyło. Dobra, mniejsza z tym. Witam każdego bardzo serdecznie. Czekajcie, tylko sobie zobaczę, ile mam osób. Okej, dwie osoby, no trochę słabo. Majka dostanie zaraz bana chyba. Bo mnie tutaj, kurczę, nie wiem, o co jej chodzi. Jeśli mnie nie lubi, to nie wiem co. To niech mi to powie i niech, nie wiem, wyjdzie z tego live'a. Witam każdego bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zainstalować prywatny serwer Fortnite. Jeśli ktoś jest, niech mi napisze na czacie, to będę wiedział. Dobra, niech mi ktoś po prostu napisze na czacie, czy jest. Czy wszystko działa. Dobra, napiszcie mi szybko i przejdę już do poradnika. Dobra, czekajcie, zgłoszę tylko. Dobra. Niech ktoś mi napisze po prostu, że jest. No chyba, że nikogo nie ma. Niech mi ktoś napisze po prostu, że jest. Dobra, niech mi... O, no dobra, chyba... Dobra, to zacznę już. Może ktoś jest, bo mi pokazuje, że są dwie osoby, ale tak naprawdę nie wiem. No dobra, no to słuchajcie. Teraz zacznę już ten poradnik, bo... Dobra. Tak więc słuchajcie, musicie sobie wpisać, nie wiem, czemu mi nie wpisał się link w opisie, ale powinien być link w opisie do tej stronki. Zobaczmy. Chyba nie ma, wiecie, bo nie widzę. Tak więc dobra, to wpiszcie sobie EZFN z dużej wszystko na caps locku, czy tam jak chcecie. I po prostu enter. I wam pójdzie. I wtedy nie klikajcie na jakiegoś GitHuba, czy tam bardziej na dole, tylko kliknijcie sobie w pierwszy tutaj link. Wyślę wam na czacie, skopiuję sobie. Czekajcie, dobra. Dobra, macie. Tutaj parę razy powklejam, żeby nie było.
Dobra. No i słuchajcie, wchodzicie sobie na tego EZFN-a. Dobra, jest link, to fajnie. Dzięki, Janek, że w ogóle jesteś. Dobra, i wchodzicie sobie tutaj w login na samym końcu. Ja jestem zalogowany, ale dam od nowa. O, i widzicie, jesteście tutaj, to wchodzicie sobie w login. Na samym końcu to jest. Ojeju, jakiś dziwnego maila dałem. No i jak widzicie tutaj musicie się po prostu zalogować. Znaczy utworzyć konto. Nie muszą to być prawdziwe wasze dane tam, nie wiem, na przykład z Epic Gamesa, no chyba że ktoś nie gra, nie? Fortnite'a, ale chce mieć te skiny. W ogóle do prywatnego serwera, jeśli chodzi o granie i tak dalej, zaraz przejdę. No to wpisujecie sobie, jak się chcecie nazywać. Ja powiedzmy JD. Tutaj e-mail, nie wiem, taki na przykład. Nie wiem. Hasło sobie na przykład wymyślę takie. Dobra. No i remember me. No i tutaj iGary. Dobra. No i jestem człowiekiem. Klikacie. No i szybko sobie tam klikamy w pociągi. Aha, dobra. Dobra. No i nie klikacie w login, bo wtedy was wywali, będziecie musieli od nowa. No chyba że macie konto, nie? I w signing up. No i widzicie, chyba zły e-mail. Dobra. No to się zaloguję może na moje konto. To nie wiem. Dobra, Epic Games, miałem chyba taki nick. Jaki ja miałem? Aha, dobra. No tutaj jestem już zalogowany, dobra. No to później się, no mówię wam, logujecie, hasło sobie wymyślacie. Jestem człowiekiem, tutaj musicie kliknąć te dwie rzeczy, no i signing up. I wtedy klikacie sobie po tym w prywatny serwer, tutaj na samym końcu. Dobra, sorka. I tutaj macie swój nick, poziom, możecie sobie na przykład dać inny, ale ja już zostawię, chyba był taki, dobra. No i tutaj w fałdolce, tutaj macie Gmaila. I teraz tak, jeśli wam się pobierze już prywatny serwer, czekajcie, dobra, to wypakowywujecie sobie go. Najlepiej pobierzcie na WinRara. Jeśli nie macie, to wam link zaraz przypnę, podam. I słuchajcie, i kiedy macie już WinRara wypakowanego, to wtedy musicie go jeszcze raz wypakować, żeby był taki, bo bez tego nie pójdzie, będzie wam ciągle coś tam wyskakiwało i wam po prostu to nie pójdzie, tak więc klikacie sobie prawym przyciskiem myszy i tutaj wypakuj do EZFN Launcher. I tutaj tak, Tutaj możecie sobie skasować i dobra, i zaraz powinno wam wyskoczyć. Teraz nie wiem, gdzieś mi to na pewno tutaj wyskoczyło. No i tak, wtedy, no i teraz otwieracie sobie. Jeśli czegoś nie rozumiecie, to mi napiszcie, nie wiem, na Discordzie czy tam na czacie to. No i klikacie sobie EZFN Launcher, żeby nie było ok. I zobaczcie, i teraz mega ważna rzecz. Kiedy macie już takie coś odpalone, to wchodzicie sobie właśnie tam w tą stronkę ezfndev.dev, nie? I kopiujecie token launchera. Dobra, poczekam, bo chyba jestem jedyny. Dobra, poczekam chwileczkę, dosłownie minutę, bo ktoś wyszedł. Czekajcie sekundę. Ojej, chwileczkę, chwileczkę. Dosłownie, naprawdę, chwilkę. Dobra, no to cóż, jedna osoba. No i tak, teraz sobie kopiujecie tego token launchera. Kopiuj. Klikacie sobie tutaj. I prawym przyciskiem myszy klikacie. I tutaj no i tutaj klikacie. No i login. Tutaj możecie sobie dać custom Fortnite, ale jeszcze przed tym tutaj możecie sobie zgiftować te różne rzeczy. Tutaj, szczerze powiedziawszy, nie wiem, o co tutaj chodzi. Jakiś, nie wiem, nie wiem. No dobra, no i po prostu custom Fortnite możecie sobie wziąć i start Fortnite. I teraz prawdopodobnie mi się nie odpali, ponieważ mam OBS-a i to mi trochę obciąża kompa. Mam jakieś wysokie ustawienia. I po prostu, wiecie, może mi nie pójść, bo tak było na wczorajszym live'ie. No dobra, i kiedy tam się startuje, to po prostu się startuje, to wy w ten czas zostawcie subskrypcję na moim kanale, jeśli jesteście nowi. Potem będzie live z Fortnite'a. Dobra. Poczekajmy, niech się... Oho, dobra. O, i poszło teraz. I tutaj teraz już mi poszło. Wszystko działa.
Czekajcie, sprawdzam, okej. Dobra. I słuchajcie. Teraz wam powiem, czy będzie się dało grać lub czy się da grać na tym serwerze. Odpowiedź jest taka, że da się grać. Da się grać, znaczy da się grać. Są takie czasem błędy, że jak będziecie spamować w gotowość, to was przeniesie do gierki. Ale tak oficjalnie będzie się dało grać dopiero w następną aktualizację, która będzie w Fortnite oryginalnym. Tak więc <clears throat> taką macie odpowiedź. Aha, kolejna osoba zostawiła łapkę w dół, no cóż. Pewnie moja koleżanka namówiła mojego kolegę, ale trudno. Dobra. Tak więc logujemy się. No i po prostu zaraz powinno pójść. Tylko ważne jest to, żeby skopiować sobie tego tokena, bo bez tego przecież nie pójdzie, nie? Dobra. I ogólnie jeszcze raz powiem, będzie się dało grać dopiero od następnej aktualizacji, która będzie w Fortnite. Na razie ten Lupex, czy tam ci twórcy, nie, Lupex, czy tam jak oni się nazywają, nie wiem, nie pamiętam, już testują te serwery, żeby je wypuścić. I widzicie, poszło mi, nie to co wczoraj, już widzicie, nawet jest cały karnet i tak dalej, wyzwania i nawet te, więc ten. No i dobra, tutaj mamy sklep już taki normalny, nie oryginalny. Wchodzicie sobie. No i wchodzicie sobie w szafkę i macie tutaj normalnie wszystko macie. I są tu też rzeczy, których na przykład nie ma w grze. Black Knight na przykład drugi sezon, mega rzadki skin. Dobra, przejdźmy sobie, czekajcie, tak sobie zrobię. Na przykład mamy tutaj Jokera, którego jeszcze nie ma w grze. Tutaj trujący bluszcz, na przykład mamy Lachlana, ale Lachlan już jest w gierce, ale jeszcze nie wszedł do sklepu, z tego co pamiętam. Mamy Ghost Ridera, wszystkie skinki naprawdę tutaj mamy. Mamy też te skinki, których w ogóle jeszcze właśnie nie ma w gierce. Na przykład, nie wiem, weźmy sobie czaszkownika Ghost... Dobra, czekajcie, gdzie on był? Tutaj mamy dwóch. I zobacz, a nie, to nie jest ten. I zobaczcie, wchodzimy sobie tutaj, tego. Ten jest oryginalny i ma tą edycję z pierwszego sezonu. Mamy tutaj wszystko, naprawdę wszystko. Tutaj akurat ładne mi samo dało takie połączenie do Renegade Raider. Też jeden z najrzadszych skinów w grze. Nie wiem, na przykład tutaj mamy coś takiego do Lachlana. Ta emotka jest świetna, ale dobra, nie mogę puszczać, bo... Dobra. Tutaj mamy jeszcze inne, tam na przykład jeszcze jest Midas Rex, który jest moim zdaniem przekozackim skinkiem. Zobaczcie sobie. Jest taki.
I taki. Mega ładny skinek moim zdaniem. Mega. No i tutaj mamy te takie pakiety, na przykład ten pakiet ma być na PlayStation 5, no. Tak więc mamy tutaj, jak widzicie, wszystko i będzie się dało grać od następnej aktualizacji, a tam aktualizacja ma być już niedługo. Jak widzicie, to już była aktualizacja i można sobie wybierać na razie opcję meczu, więc no, jak wam mówiłem, przy następnej aktualizacji będzie dało się grać, co jest moim zdaniem mega, mega fajne. No, widzicie, to jeszcze nie działa, nie? Tutaj też solówki też. Prawdopodobnie będzie się grało na boty, ale cóż, przynajmniej będzie dało się grać wszystkimi skinami. Oczywiście da się dawać do znajomych tych, którzy mają tutaj, tak jakby mają to zainstalowane, na przykład, czekajcie, tutaj to jest moje stare konto, ale ktoś mi się zalogował i nie mogę wejść. Nie wiem jak. No ale niestety. O, i widzicie, tutaj ja, tutaj są też moje dwa konta. No jak widzicie, da się, o widzicie, wysłane do zaproszenie do znajomych, nie wiem, lubię placik, coś takiego było też, czekajcie. Taki miał nick, typek, to on jest z Polski, ja go mam znajomych, o, zły, nie pamiętam jego nick dokładnie, ale zły wpisuję mi, no. Tak więc mamy tutaj, jak widzicie, wszystkie skinki, te rzadsze i mniej. Tak więc jeśli będzie, no na pewno wrzucę odcinek lub też live'a, no odcinek i live'a, jeśli będą jakieś informacje już nowe na temat właśnie tego prywatnego serwera. No ale będzie się dało grać przy następnej aktualizacji. No, tak więc wszystkie lotnie, wszystko. Na bieżąco będę wam aktualizował, że tak powiem, informacje na temat prywatnego serwera. Tego oczywiście. No dobra, emotki wszystkie. Ojej, muszę to... No widzicie. Tak więc myślę, że wszystko już wiecie. Jeśli czegoś nie wiecie, to po prostu nie wiem, piszcie. Ale sobie słuchajcie tego live'a, musicie po prostu tam jak ktoś teraz wbił na przykład, to niech sobie przewinie i nie wie co i jak, to niech sobie przewinie do tyłu trochę live'a. Zapiszę oczywiście tego live'a, żeby nie było, bo to poradnik w sumie na live'ie, bo z odcinkami mam problem, żeby nagrać, wiecie, bo tam mam jeden błąd, ale myślę, że spróbuję nagrać taki próbny i zobaczę, czy mi działają. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Link do donate'ów też jest. No dobra. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie.
Myślę, że spodobał Wam się poradnik. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli... No w sumie co jeśli ten, no. Tutaj mamy te wyzwania, wszystko widzicie. Trochę ich jest. I tak więc co? Ja już będę kończył. Myślę, że zaraz zrobię też live'a z normalnego Fortnite'a. I też zrobię live'a z takiego konta, na którym na przykład jest Black Knight i inne mega fajne skiny, bo mam takie konto. No i może na nim zrobię live'a, ale to dopiero gdzieś tak o 20, 19. A teraz zrobię z mojego konta live'a. No to do usłyszenia. Zaraz robię live'a kolejnego, więc no, zaraz się widzimy i wbijcie.